Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli przy tym faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i Jerozolimy. A była w nim moc pańska, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś ludzie, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc z powodu tłumu w żaden sposób przynieść go, wyszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem w sam środek, przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: Któż on jest, że śmie mówić bluźnierstwa? Któż może odpuszczać grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i rzekł do nich: Co to za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: Odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: Mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec wszystkich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: Przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. Drodzy w Chrystusie, kiedy słuchamy przypowieści, zastanawiamy się nad znaczeniem. Kiedy słuchamy historii z życia Jezusa, od razu spotykamy się z osobą.
To jest treść naszej wiary. To znaczy, nasza wiara ma podwójne znaczenie. Pierwsze to jest, że wierzę w. Wierzę w Boga, wierzę w Chrystusa, wierzę w Kościół. Drugie znaczenie to jest wierzyć komuś. Wierzę Bogu, wierzę Chrystusowi i wierzę Kościołowi. Wierzyć komuś. I tak się jakoś składa, że duszpasterstwo w Kościele jest bardzo mocno zorientowane od setek lat na wierzenie w. Ileż razy słyszeliśmy prawdy katechizmowe, ileż razy uczyliśmy się, co oznaczają poszczególne prawdy wiary. Potrzeba dużo wysiłku w to włożyć, żeby sobie przyswoić całą szerokość tych prawd wiary. Natomiast dużo rzadziej, dużo rzadziej spotykamy się z wiarą wskazaną jako kierunek działania. Wierzę Bogu, to znaczy ufam Bogu, kieruję się do Boga, zależy mi na Nim. Prawdą jest jedno i drugie. I rzeczywiście więcej czasu trzeba poświęcić na to, żeby poznać Boga jako przedmiot mojej wiary. Ale doniosłość tego, żeby się zwrócić tym wewnętrznym aktem ku Bogu, jest dużo większa. Ostatecznie bowiem to Jezus jest naszym Zbawicielem. Nie moja wiedza o Jezusie. Ta jest z natury fragmentaryczna. Nie dorównuje temu, kim On jest. A kiedy staniemy w przyszłości w niebie, w ten czas nawet osoba, która tutaj na ziemi nie może tego poznać, jaki Bóg jest, nawet osoba ograniczona umysłowo, będzie przenikać z niezwykłą przenikliwością serca tajemnice Boże. Tak więc spróbujmy popatrzeć na te dwa aspekty naszej wiary po to, żeby się do nich obu zachęcić. Choć już właściwie z góry tutaj powiedziałem, że to drugie jest ważniejsze niż to pierwsze, bardziej doniosłe. Wiara jest więc treścią.
To znaczy, dopiero ten, kto sobie uświadamia, że wierząc w Boga spotyka się z pewnym poznaniem, dopiero taki człowiek rzeczywiście lgnie do Boga. Nie w każdej religii treść jest tak wyeksponowana, dlatego, że nie każda religia jest religią objawioną przez Boga. I nie każda wręcz odwołuje się do tego, że jest objawiona. Dopiero gdy człowiek staje wobec uprzedzającego Bożego daru, że możemy Boga znać, dopiero w ten czas zaczyna to bardzo cenić. A dopóki sam Boga docieka i stara się w jakiś sposób coś o Nim z sensem powiedzieć, dopóty nie jest również w stanie popatrzeć na to jako na coś bardzo ważnego. I nigdy Grecy, Rzymianie, inni twórcy mitów nie uważali, że oni wierzą w mity. Oni wierzyli w bóstwa. Wierzyli w bóstwa. Nie mieli tej pewności, bo nie mieli skąd jej wziąć. Natomiast my jako chrześcijanie zwracamy się do Boga już nie po omacku i nie możemy się zachowywać jak ktoś, kto by sugerował, że Boga nie zna. Bo byśmy nie żyli w prawdzie, gdybyśmy to sugerowali. Bóg się nam objawił i my o tym świadczymy. Jesteśmy tego świadkami. Dlatego też, kiedy mówimy o wierze, nie próbujemy zrównywać wszystkich religii, ponieważ nie ma sensu ich zrównywać, kiedy właśnie się spośród nich próbujemy wyróżnić. Kiedy właśnie głosimy to, co zostało nam objawione, coś podarowanego. Byłoby zdradą Boga objawiającego nam siebie, gdybyśmy my próbowali wiedzę o Bogu zrównywać z jej brakiem. Byłoby policzkiem danym Bogu. Byłoby również stwierdzaniem, że życie tylu pobożnych ludzi, proroków, którzy cierpieli za to, co mówili, i samego Jezusa Chrystusa było niepotrzebne. Bo po co było nam to wszystko mówić, kiedy to i tak nie ma znaczenia, jest w gruncie rzeczy wszystko jedno. Wszystkie kierunki mówiące o równości religii nie mają nic wspólnego z chrześcijaństwem.
Kiedy do Jezusa przyszła pewna kobieta, Syrofenicjanka, prosząc o cud, to Jezus zażądał od niej najpierw wyznania, że tego, że zbawienie pochodzi od Żydów. I dopiero kiedy ona to uznała, wysłuchał jej prośby. Nie objawił jej szczegółowo wszystkiego, w co, w co wierzą Żydzi, ale musiała uznać, że przychodzi do tego, który jest posłany do Żydów, żeby prosić go o łaskę dla poganki. I dopiero w tym kontekście możemy zrozumieć, dlaczego ta treść wiary jest tak bardzo ważna. Ponieważ do części naszego zbawienia należy to, że my znamy prawdę. Nie można świadczyć o czymś, co nie jest prawdą, bo to nie jest świadectwo. To jest jakiegoś rodzaju przesłanie. To jest jakaś poezja głoszona gdzieś, może górnolotnie. Świadczy się tylko o prawdzie. Tam, gdzie człowiek jest osobiście związany z tym, o czym świadczy i gdzie zarazem tę prawdę poznał. Dlatego też chrześcijanin jest człowiekiem powołanym do znajomości Boga. Dopiero jeżeli w tej znajomości się rozwija, dopiero jego wiara się rozwija. A jeżeli ta świadomość jest niska, mała, to, to i jego wiara też jest taka, niska i mała. Dlaczego te dwa aspekty nie są tak równo poukładane, poustawiane? No, żeby to zrozumieć, musimy zrozumieć, co się stało w Kościele Zachodu, w Europie kilkaset lat temu wskutek nauczania Lutra, Kalwina, Zwingliego i innych protestantów. Tutaj największe, jakby największy wpływ miał Luter. Mianowicie zaczął on mówić, głosić, że to nie ma znaczenia, żeby Kościół mówił coś o objawieniu Bożym i o Piśmie Świętym, ale znaczenie ma to, co ja rozumiem z Pisma Świętego. Bo ludzie mają czytać Pismo Święte i je znać, bo lud jest ciemny. W takim razie dopiero jak będzie znał Pismo Święte, dopiero w ten czas będzie znał objawienie Boże. A czytając, po prostu, co kto zrozumie, to w to niech wierzy. W ten sposób próbował wyzwolić ludzi spod Kościoła. Niestety wyzwolił ich także spod dzieła Bożego, ponieważ Chrystus powiedział: Ty jesteś Piotr, czyli opoka. Na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Chrystus wskazuje Kościół jako swoje dzieło zamierzone na wieki.
I wskazuje również Piotra, żywego człowieka, jako fundament tego dzieła, jako skałę, na której chce budować. I ta skała jest równocześnie dla wielu skałą zgorszenia. Rozumiemy to jednak, że o ile była skałą zgorszenia dla tych, którzy chrześcijaństwa w ogóle nie znali, nawet i dla Żydów, o tyle już jest dziwną rzeczą, że stało się skałą zgorszenia dla chrześcijan. Stał się skałą zgorszenia dla tych, którzy w Kościele żyli. Moi drodzy, cóż więc takiego się wówczas działo? Otóż wydrukowano Pismo Święte w językach narodowych. Owa sławna Biblia Gutenberga była w gruncie rzeczy wydaniem protestanckim. I zaczęto drukować je w językach narodowych, a to oznaczało, że ten przekład powstał w bardzo krótkim czasie i równocześnie nie był robiony przez ludźmi, którzy, przez ludzi, którzy byli głębokimi znawcami tych języków i samego Pisma Świętego. Przekład, którym posługiwał się Kościół katolicki, był przekładem z języków biblijnych na łacinę, uczyniony przez świętego Hieronima. Nazywamy go inaczej też Wulgatą. I Kościół się odwoływał do tego przekładu, ponieważ on przez wieki był sprawdzony. I oto nagle znaleźli się ludzie, którzy twierdzili, że to nie ma znaczenia, to przekładamy to na nasze języki i niech każdy czyta. A do czego dojdzie, to i tak niech będzie. I w tej sytuacji postanowiono, że w takim razie lepiej jest dla dobra sprawy, żeby w ogóle nie godzić się na czytanie Pisma Świętego w językach narodowych, ponieważ Kościół takiego tłumaczenia nie dokonał, a dokonali je ci, którzy są poza Kościołem. I równocześnie bardzo podkreślano znaczenie treści wiary, że to nie jest tak, że niech każdy wierzy w co chce, że w Piśmie Świętym nie ma takich twierdzeń. To są własne pomysły Lutra. A Pismo Święte wręcz przeciwnie. Święty Piotr mówi, że w listach świętego Pawła są pewne trudne rzeczy, które ludzie niedouczeni interpretują na swoją zgubę. I to najpierw miejcie na myśli, że, każde proroc- że żadne proroctwo Pisma nie jest do prywatnego wyjaśniania. Tak pisze święty Piotr w swoim liście. Nie wiem, czy Luter nie doczytał, czy nie pamiętał tego. Ogromny nacisk szedł więc wówczas w duszpasterstwie na to, żeby uwrażliwić ludzi na to, że wiara ma obiektywną treść, że nie należy jej interpretować dowolnie. I przez wieki w dalszym ciągu to podkreślano. Stąd też katechizmy były przede wszystkim nauczaniem prawd wiary, żeby tę wiarę obronić od błędu.
Jednak także i protestanci podkreślili coś bardzo ważnego i prawdziwego w wierze, a mianowicie, że wiara jest ufnością skierowaną ku Bogu. Ufnością skierowaną ku Bogu. I bywa to trochę tak, że jak ktoś nas w czymś jednym wprowadzi w błąd, to i w drugie jesteśmy bardzo ostrożni i nie chcielibyśmy nawet być podobni do niego w sformułowaniach. Kościół zawsze mówił o tym, że ufność jest darem Boga. Święty Tomasz z Akwinu już głosił, że jest to wiara połączona z miłością, że ona prowadzi do Boga. Ale teologowie nie mieli odwagi mówić bardzo silnie o potrzebie ufności, ponieważ brzmiałoby to tak samo jak te twierdzenia Lutra. I gdzieś się wytworzył taki rozdźwięk, że o treści wiary mówiło się bardzo dużo, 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 bo taka jest prawda. Wiara ma treść. Ale o potrzebie zaufania Bogu i skierowania się ku Bogu za mało. Z kolei w wyznaniach protestanckich bardzo dużo się podkreślało tą potrzebę ufności Bogu, ale obiektywność wiary po prostu w kąt odjechała. Pewne jeszcze punkty były tylko zachowywane, pewne wspólne punkty. A reszta stała się subiektywna i zdana na ludzkie rozumienie i fantazję. Moi drodzy, my dzisiaj musimy to rozumieć dlatego, że wiara jest potrzebna nam w całym komplecie. Papież Benedykt szesnasty i jego poprzednik, nasz umiłowany Jan Paweł drugi, dołożyli ogromnych starań, ażeby dbać o jedność Kościoła i pracować na jej rzecz. Nawet zwołano specjalną komisję uzgadniającą stanowiska rozbieżne z protestantami. Takie same komisje istniały i pracowały odnośnie dbania o jedność Kościoła z kościołami dalekimi terytorialnie od nas, kościołem syriackim czy syryjskim, asyryjskim, gdzie też istniały wiekowe nieporozumienia. I prace wszystkich tych komisji zostały uwieńczone sukcesem. Udało się wypracować pewne wspólne formuły. Ale moi drodzy, niezależnie od tego, że na poziomie teologów udało się pewne rzeczy dokonać, to nie poszło to w dół. I to jest cała bieda jedności Kościoła, zarazem jest to bieda wiary. Że wiara jest zależna od nastawienia serca.
W dalszym ciągu niestety grozi nam zamęt, to znaczy, że my nie będziemy wiedzieli, w co wierzymy, ponieważ przez wielu protestantów w dalszym ciągu wiara jest głoszona na zasadzie takiej samej, braku obiektywnej uzgodnień prawd. I w dalszym ciągu, chociaż nikt dziś nie jest uprzedzony do twierdzenia mówiącego o potrzebie rozumienia wiary jako ufności, w dalszym ciągu tak mało się w ogóle o tym myśli i mówi. To też rozumiejąc genezę tego, musimy z całą odwagą sobie powiedzieć: Panie Boże, ja chcę Tobie ufać, ponieważ moje serce zostało stworzone nie tylko do tego, żebym Cię znał, ale do tego, żebym się ku Tobie kierował. I pytajmy się sami siebie, na czym polega moje spotkanie z Bogiem? Czy jak przychodzę na modlitwę, to ja się zajmuję tym, że Bóg tu jest i że ja się do Niego kieruję? Czy może gdzieś cały czas w sercu chodzi mi taka myśl, no ja teraz muszę odpowiednio dobrze o Bogu pomyśleć. Ja teraz sobie muszę pomyśleć yy, jakąś prawdę wiary najlepiej, bo przecież najlepsza, najdłuższa modlitwa to jest wyznanie wiary, więc pewnie będzie najlepsza. Tymczasem przez cały czas też istnienia Kościoła istniało nieustanne nauczanie na temat zbliżenia się do Boga jako spotkania osobowego. I w czasach, kiedy święta Teresa, reformatorka mojego zakonu, tak bardzo ubolewała nad tym rozdarciem w Kościele, nad reformacją, pisała ona, że spotkanie z Bogiem nie polega na tym, że człowiek ma powiedzieć dużo różnego rodzaju modlitw. Wręcz powiedziała, że takiego powtarzania z pośpiechem, jakby za pańszczyznę, mnóstwa różnych modlitw, jakie sobie niektóre pobożne dusze na dany dzień postanowiły, to ja modlitwą w ogóle nie nazwę. A gdzie indziej mówi, że modlitwa to nic innego, tylko zażyła i powielekroć powtarzana rozmowa z tym, o którym wiem, że mnie miłuje. Zażyła, powielekroć powtarzana. Postawa zaufania Bogu, spotkania z Bogiem. To jest nasza wiara. Niektórzy mówią, ja jestem wierzący, bo moja mama jest wierząca, moja babcia była wierząca, ja też jestem wierzący albo wierząca. Ale z kim masz w ten czas łączność? Z Bogiem masz łączność w ten czas? Czy masz łączność z babcią i z mamą? Z kim ta postawa łączy? Chodzi zawsze o wiarę, która łączy, wiarę, która buduje tą więź. I sama treść wiary, sama znajomość prawd wiary jeszcze nie jest wiarą katolicką. Święty Paweł mówi, że diabeł też wierzy i drży. To znaczy, co, jest katolikiem?
Też wierzy i drży. Po prostu on zna możliwie Boga. On potrafi o nim wiele powiedzieć. W tym znaczeniu wierzy. Natomiast co do tego wymiaru osobowego, relacyjnego, nie ufa, tylko drży. Boi się. Dlatego, że z Bogiem go nie łączy miłość. I ta więź miłości jest zamierzona przez Boga. Wszystkie prawdy objawione są po to, żeby człowiek w całej szerokości i rozciągłości tego zjawiska mógł zauważyć miłość Boga do siebie, miłość Boga do człowieka, miłość Boga do stworzenia, miłość Boga do aniołów, miłość Boga do mojego bliźniego. Że Bóg od początku to buduje, ale zarazem jak, jak głęboko w tym tkwi Bóg jako istota nadprzyrodzona. Całe słowo prawda do tego się odnosi. Że ja staję wobec czegoś, co mnie przerasta. Dlatego nasza treść wiary, ona nam nie tylko przynosi myśli, które są fascynujące o Bogu. Ona nam też przynosi myśli, które są czasami i dla nas zatrważające, przestraszające. Tak jak dla szatana. Tylko że dla niego jest to ostateczny przestrach. Jest to trwoga piekła. A dla nas jest to pewnego rodzaju zalęknienie naszej małej natury, która widzi, że coś ją przerasta i boi się, że to, że to upadnie na mnie, że to będzie tak wielkie, że mnie zmiażdży. Moi drodzy, zachęcam was do tego, żebyście wykorzystywali treść wiary do modlitwy. To znaczy, po to się zajmujemy treścią wiary, żeby się z tym do Boga zwracać. Nam nie jest potrzebna ta treść wiary luzem. Bo kiedy przyjdzie czas ostatecznego zbawienia, to my i tak będziemy to nie rozumowali, tylko widzieli. Ale dogmaty, czyli takie definicyjne określenia treści wiary, są po to, żeby człowiek już teraz mógł się zająć trochę tak Bogiem, jak będzie się mógł zajmować wtedy. Czyli żeby już teraz mógł go jakby trochę widzieć na oczy przez myślenie o nim. Czyli wykorzystujmy te treści po to, żeby się do Boga zwracać. I w ten czas będziemy wiedzieli, po co jest treść w wierze. Że my dzięki temu mamy coś wspaniałego podarowanego. Jeżeli ja wiem, że Bóg jest miłosierny, to czy nie przerastam w tym hinduisty? Czy jeżeli wiem, że Bóg jest sprawiedliwy i dobry, nie przerastam w tym jakiegoś afrykańskiego szamana, który wie tylko tyle, że Bóg jest mocny, że Bóg może działać i że przodkowie odeszli do Boga? To są niesamowite skarby. Dopiero jeżeli się zestawimy z kimś, kto tego nie ma, możemy to zrozumieć. Czy widząc Jezusa wyrzucającego złe duchy, ja nie, ja nie dziękuję Bogu za to, że nie żyję w czasach starożytnych, kiedy magia była przekleństwem. Jak się złego ducha na kogoś ściągnęło, to po prostu był.
O, kto w ten sposób patrzy na treść swojej wiary, dlatego staje się ona czymś życiowym. Natomiast treść wiary na zasadzie jest jeden Bóg, Bóg jest w Trójcy, Trójca jest gdzieś tam, a jestem tu. No i co dalej? Jeżeli żyjemy w oddzieleniu od Boga, prawdy wiary na nic nam się nie przydadzą. A jeżeli mamy więź z Bogiem, łączność z Bogiem, o, to znaczy, że ja wiem coś o tym, z kim się mogę spotkać. I to nabiera znaczenia. Więc, moi drodzy, zachęcam was do tego. Spróbujcie już teraz, już dzisiaj na waszej modlitwie sięgnąć po Pismo Święte, wyciągnąć z półki, powiedzieć sobie, Bóg w tym jest, Bóg mi się tu objawiał. Chcę poznać, kim On jest, żeby się z Nim przyjaźnić. I czytajmy. Będą treści trudne, to sobie mówimy, no trudno, nie rozumiem, nie rozumiem, pomijam, idę dalej, kiedyś do tego wrócę. Są treści, które zaczynamy rozumieć bardzo dobrze. Pamiętajmy tylko o tym, że nie jesteśmy wyrocznią, że jak ja coś zrozumiałem, to nie znaczy, że to tak na pewno jest. Ale prawdopodobnie tak jest, bo przecież nie jestem człowiekiem niespełna rozumu. Kiedy widzimy, że istnieje jakaś różnica między moją, moim rozumieniem Pisma Świętego a interpretacją w Kościele, mówmy sobie, Panie Boże, no ja w najlepszej wierze czytam Twoje słowo, ale to nie znaczy, że jestem alfą i omegą, że ja to wszystko muszę przeniknąć. Posłucham, co Kościół mi mówi. I w ten sposób będziemy odnosić ogromny pożytek. I wreszcie, kiedy już będziemy czytać Pismo Święte, przejdźmy do drugiego etapu. Nie zadowalajmy się znajomością Boga. Przejdźmy do rozmowy z Bogiem. Zacznijmy do Niego mówić. Przypomnijmy sobie, On jest wszędzie obecny, jest także tu obecny, mogę do Niego mówić. I w ten czas wiara staje się po prostu okrzykiem serca. Boże, jaki Ty dobry jesteś, że mi się tak łatwo mogę z Tobą spotkać. Że czytam to, co do mnie powiedziałeś i Ci odpowiadam, a Ty teraz nasłuchujesz. Dziękuję Ci za to. I każda strona Pisma Świętego będzie nas przekonywać o tym, że tak jest. Moi drodzy, jak tak będziecie wierzyć, nie będzie takiego dużego problemu z tym, jak przekazywać wiarę innym ludziom. Bo człowiek, który tak wierzy, jest świadkiem. Człowiek, który wierzy na zasadzie, że moja mama była wierząca, babcia była wierząca, a Kościół uczy tak, nie jest świadkiem, on jest sprawozdawcą sportowym. Kościół uczy tak, a ja jakoś przypadkiem też jestem w to zaplątany. Ale jeżeli Bóg nam tak powiedział, ja to zrozumiałem, ja o tym świadczę, to inaczej też będą przyjmować to, co ja mam do powiedzenia. W ten czas nie będę mówił, że no, bo Kościół tak mówi.
Ja tak mówię, bo Bóg tak powiedział. Ja Kościół. Kościół we mnie tak mówi. Nie papież tak mówi, nie ksiądz tak mówi, tylko Kościół we mnie tak mówi. Tak trzeba w ten czas odpowiedzieć drugiemu człowiekowi. I w ten czas stawiamy siebie przed tym człowiekiem i każemy mu powiedzieć mi prosto w twarz, że ja nie jestem Kościołem. Tylko najgorzej, jak ktoś sam sobie prosto w twarz to mówi. I pyta, czemu Kościół tak naucza. Moi drodzy, nie wolno już dłużej przedłużyć tego kazania, więc spróbujcie je wypróbować w stosunku do tego, co za chwilę się będzie działo na ołtarzu, przypominając sobie wszystko, co było na katechezie od dziecka.